Akcja! Cześć, witajcie. Dzisiaj losujemy zwycięzców konkursu grudniowego. Nagrodą był kalendarz, jest kalendarz wędkarski na 2022 rok. Jest strasznie zimno. Zrobimy to w szybkim tempie. Aha, tutaj to będą głowy. Głowy, o głowach za chwilę. To znaczy właściwie o czapkach, nie o głowach. Uuu. Tutaj mamy 12 uczestników. Kasiek może podejść na chwilę, zobaczy, pokażę tutaj trochę tych nazwisk, bo to jest wszystko pomieszane. 12 uczestników, ale może trochę dalej, bo nie będzie widać. Losujemy zwycięzcę konkursu grudniowego. Uwaga, zwycięzcą jest Mordeczka.
No.
Okej, Mordeczka, gratulujemy.
Gratulujemy.
Teraz uwaga, w związku z tym, że aż 12 osób dokonało czego, Kasiek?
Subskrypcji.
Subskrypcji kanału, uznaliśmy, że warto to jakąś premię w związku z tym zrobić. Dlatego druga nagroda i trzecia nagroda, mimo że nie było tego w planach, będą takie kubki Shimano. Ten jest mój używany, ale będą to nowe kubki w opakowaniach.
Aha.
<laughs> Uwaga, losujemy drugą i trzecią nagrodę. Drugą nagrodę i kubek
BoCzEK.
BoCzEK. Wkładam boczka do kubka.
Gratulujemy.
Trzecia nagroda i kubek. 1, 1.
Rafta.
Rafta.
Gratulujemy.
Oczywiście osoba, która wygrała kalendarz, czyli mordeczka, również otrzymuje kubek. Teraz krótko o konkursie styczniowym. Konkurs styczniowy trwa od teraz do końca stycznia, wiadomo. Udział biorą w nim ci, którzy w tej chwili już subskrybują kanał oraz nowi. Ale trzeba i tak pod filmem w komentarzach zgłosić akces.
Udział.
Tak jest, biorę udział. Nagrodą podejdź, Kasiek, proszę tutaj. Zobacz, nagrodą jest jedna z tych czapek, ale do wyboru. Są to czapki Foxa, zimowo-jesienne. Jedna jest z pomponem. O! Shimano, nie rób mi takich numerów. Stolik Shimano robi mi takie numery. Tak wyglądają te czapki.
Obydwie są moje, używam, te jeszcze nie używałem, ale oczywiście dostaniecie czapki, nówki, sztuki. Tak to wygląda. La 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 la. <laughs> To by było na tyle. Zapraszamy do udziału. Kasiek, pokaż.
Zalajkujcie i zasubskrybujcie kanał.
Poczekaj, nie wyłączaj, nie wyłączaj, bo ja chcę pokazać Ciebie, właściwie tą Twoją czapkę wspaniałą. <laughs>
A dlaczego ty się śmiejesz z czapki?
Nie, ja się nie śmieję, jest super, tylko chodzi o to, że nie chcesz się pokazać, ale przecież my razem to robimy, razem to prowadzimy.
No, razem.
Jeszcze jedna informacja. Kalendarz oraz te kubki są już w Polsce, bo my jesteśmy w tej chwili w Niemczech nad piękną wodą. Są już w Polsce i mój brat Radek, pozdrawiamy, hello.
Radka.
<laughs> Zaraz po informacji od Was, od zwycięzców, na jaki adres przesłać nagrody, zaraz zostaną poniedziałek, wtorek przesłane. Dziękujemy serdecznie i zapraszamy do udziału w konkursie styczniowym. Cześć!
Cześć.
<laughs> Gdzie to się wyłącza? Hej! <laughs>